Maryla Rodowicz ujawnia dokładną stawkę swojej emerytury. Od momentu, kiedy opuścił ją mąż, no musiała sama zająć się rachunkami. Ale, ale Marylka uspokaja, no że co, no to taka kobieta jak ona, proszę cię, no to zawsze da radę. Przyznaje, że dobrze się składa, że lubi śpiewać, no bo musi to robić do końca życia. Mówi, że jest to miły obowiązek, no bo wiadomo, jakie są emerytury. Maryla przyznaje, że w tych czasach no nie da się utrzymać za te pieniądze, które się dostaje z emerytury. Ale przyznała, że na początku dostawała tysiąc trzysta złotych, proszę cię, a teraz jej się stawka zwiększyła do dwa tysiące sześćset. Ale ja ci powiem, Beata, że jakbym miała głos, proszę cię, jakbym miała fanów, to też bym śpiewała do końca życia. A nie tak jak ty, proszę cię, zasiedziana jesteś w tym domu jako jak kura na grzędzie. Polskie Oscary przyznane, a polskie Oscary, no to co ba... No jak jastrzębie, no orły! Można powiedzieć, że zwyciężczynią orłów, proszę ja cię, tego roku, no to co została dziewczyna z igłą. Najlepszy scenariusz, najlepszy film, proszę cię, najlepsza rola kobieca, najlepsza drugoplanowa rola, najlepszy montaż. No Magnus von Horn, no reżyser, proszę ja cię, tego filmu, co no to pewnie dumny jak paw. Ale mi się dzisiaj te ornitologiczne żarty wyostrzają. No co, no ten reżyser to za chwilę musiał wchodzić na scenę, dziękować, przemawiać, no co, no co, no nie chował głowy jak struś w piasek. Także Beata, zapisz sobie, że trzeba obejrzeć Dziewczyna z igłą, no tylko ładnie, bo ty to piszesz jak kura pazurem.